T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Siemka.
Najlepsza wersja, że zagrałem dzisiaj dla kibiców i dla pani Reni.
Będziemy się tyle widzieć, nie?
No tak.
Będę tęsknić za tobą.
Cześć. Nie będziesz tyle w kulisach. Do Grzegorza? Do Kuśwy? No to elegancko. Pięknie. Ty to będziesz wręczać?
Nie, na razie mam tutaj do pani Reni.
To dla mnie?
Nie no, miałem dla pani przynieść. Pani chyba podobno wiedzieć.
Ja wiem, co z tym zrobić. Moje dziecko dostanie. Przecież wiem.
Mocną pozycję na konkurencyjnym rynku.
Siema!
Siema, siema.
Siema!
Siema.
Byłeś na wyjeździe!
Pewnie.
Ja, ja go widział na wyjeździe!
Haj, żeś mnie widział.
Nakamerowali cię!
Kto mnie kamerował?
Po meczu!
Kto mnie kamerował?
No tam z góry ja cię widział!
Ja?
Ja!
Jeszcze lepiej wykontrolować ten licznik. No jeżeli chodzi o poprzedni sezon, to wiadomo, dwanaście bramek.
Jaki byś chciał wynik?
siedem, dwa, trzy.
Głowa boli, zatko- zatoki zapchane, ale żyć trzeba.
Mm. Nie ma wyboru.
Dawaj, dawaj, tam żyjemy od początku. Proszę o ciszę.
Jestem, jestem daleko coś, dzień dobry Państwu.
Mój stolik podsunąć mniej więcej na tą, na tą wysokość, tylko nie na linię środkową, tylko trochę z boku. Dobra, dobra.
Ile strzeliłem?
Ile strzeliłeś?
osiemdziesiąt siedem. Fajnie tutaj jest.
Tutaj, tak.
Roland! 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 Ruch prowadzi z Zawiszą jeden do zera.
Co to taki szalik? Zimno?
No, znaczy nie, gardło mnie boli.
Ojej.
No i zatoki.
No to niedobrze.
Ale przechodzi powoli.
A to dobrze.
Poluję na fajne niebieskie frele.
No fajne frele. Ja? Już strzeliłeś tam jako.
Ja.
Pokaż.
W naprawdę licznym gronie pojawiły się na murawie dziewczyny. Powodzenia, liczymy na dobre taneczne niebieskie show, a my już schodzimy na dół. Za chwilę rozpoczynamy elwy. Nie, niebiescy, yo! Chodźcie, są fajny skrót. No to dziękujemy serdecznie naszym kochanym frelkom, które po raz kolejny no urozmaicały teraz szpil. Bal, chcesz się też strzelić jeszcze? Nie chcesz się.
Nie, bo ja zaś ominę tą bramkę.
Ja, bo ty, bo ty zaś ominiesz tą bramkę, no dobra. No dobra, niech będzie.
Nigdy nie umiem trafić do
Nie, dobra, nie, nie, dobra. Dobra.
Ja nie...
Ja też was serdecznie pozdrawiam! Jak ja ich lubię, ty, jak ja ich lubię, ty. Ale wiesz, co jest najlepsze? Tak wszyscy mi rycą, alkoholik, alkoholik, nie? A nikt się ze mną przy kieliszku nie siadł, nikt piwka nie postawił, te chłopcy, co jest wam? A kurde, jazda!
Ale wynik miał być trzy zero, a nie trzy jeden. O jedną się pomyliłam. Musiało być trzy.
Teraz się możesz uśmiechnąć. Już go męczycie, ostał się.
Ekipa
Kurwa.
Kurde, proszę, to pod spodem! Nie, nie ma kaszuli tam. Sasza, mogę spodenki? Dobra.
dziewięćdziesiąt!
No możesz bluzę, koniec sezonu!